Siemano kolano, z tej strony OLAF. Dzisiaj robimy quiz o G T A pięć, co Jakub napisał w komentarzu pod, następ- y, pod poprzednim odcinkiem samych quizów. Oczywiście ja jestem dzisiaj sam tym razem. Jest, a- ja, nagry- ja akurat nagrywam o siedemnastej. O kurde, no nie. Od siódmej, o siódmej pięćdziesiąt sześć, czyli od samego rana, kurde, nagrywam. Więc... Więc zaczynamy quiz, nie? Zobaczymy, ile nam wyjdzie. Więc pierwsze pytanie jest takie. Jakim autem jeździ Franklin, ja, e, jeden z głównych bohaterów G T A pięć? Buf... Bravado Buffalo, Bravado Buffalo S, Bravado Buff Buffalo pięć. Oczywiście, że S. Pamiętam bardzo. A dawno nie grałem w G T A. Ale dobra. Od paru dni nie gram i- e, w G T A, nie wiem czemu, ale Nikodem co chwilę gra w Uncharted'a, więc nie mam co, kurde, grać. Ile jest remis, e, remiz strażackich na całej wyspie? O Jezu, nie pamiętam. siedem max? Dobrze, strzelałem oczywiście. Ile jest gwiazdek, kiedy prowadzimy jest pości- e, prowadzony jest pościg? Oczywiście. E, co? Prowadzimy pościg. E, oczywiście chyba od drugiej. No, od drugiej gwiazdki. Jak nas, e, jak nazywa, naz, jak ma, jak nazwisko ma Ron? O Jezu. Philips na pewno nie. Jankowski albo Jankowski albo Jankowski. No. <laughs> Strzelałem, bo nie wiedziałem. Ile jest mi misji w York Yankton, dokładnie w Lodentorfie? Dwa. Oczywiście, że dwa. Kto podstrzeli Brada i Michaela w, w prologu. O Jezu.
Yy, policjant nie, agent F B I chyba też nie. Jakiś losowy typ. Zobaczę to. A, Dave, Dave Mo Norton. Nie znałem jego imienia i nazwiska, więc nie wiedziałem. Jacy są główni bohaterowie G T A pięć? Michael, Trevor, Lester, Franklin, Michael, Trevor, Trevor, Lamar, e, Michael. Oczywiście, że Franklin, Michael i Trevor. Jaki jest st-, jaki co? Jaki jest skrót, skrót G T A pięć? Grand Theft Auto? Nie. Grand Theft Automation pięć, Grand Theft Auto cztery czy Grand Theft Auto pięć? Oczywiście. <laughs> Ja nie mogę. Kto jest asys-, asystentem Lestera Krysta? Cresta, kurde. Nie ma asystenta. Pete Harris. Oczywiście, że tak. Jaki jest skrót od N A P D? Co? Okej. Jaki jest skrót od L S C S? C S. Mm. Nie ma takiego skrótu. Aha, no tak. No dobra. Jak się nazywa pierwsza misja w Los Santos? Oczywiście, że Franklin i Lamar. Jak się nazywa ciocia od Franklina? Nie, no ja, ja nie wiem, nie. Denis... <laughs> Dobra, strzelałem oczywiście, bo nie pamiętałem, albo po prostu nie wiedziałem. Jak się nazywa misja, która spowoduje, że po ukończeniu jej będę, będą napisy końcowe? Trzeci sposób. Franklin, Michael i Trevor. No dobra. No ale tak, dziesięć na czternaście. I widzimy się w następnym quizie. No i jesteśmy w następnym quizie. Więc zaczynamy.
To oczywiście nie ma nazwy. Który to Michael? Oczywiście, że on. To to Franklin. Fajne? Tak. No nie powiem, kurde. Nie wiem, co to było w drugim quizie, ale okej. Jesteśmy w następnym oczywiście quizie. Ile można mieć gwiazdek w G T A pięć? Oczywiście, że pięć. No, tak jest, dobre jest. Czy w G T A można mieć innego psa niż Hopa, czy niż Chopa? Nie. I, i, s- I ostatnie pytanie. Czy można grać online? Tak. Ja, co to są za pytania? Ja pierdziule! No i jesteśmy chyba oby w ostatnim quizie. Jak ma na imię ta postać? Trevor. Jak nazywa się ta postać? Ma na imię postać. Nazywa się postać Jezu Franklin. Em, jak nazywa się miasto, k- w którym mieszka Michael i Franklin? Los Santos. <laughs> Los Santos, dokładnie. Jak miała na imię kobieta, w której zakochał się Trevor? Oczywiście, że Patrycja. Serio? No a przejdźmy do ostatniego quizu. Bo ja nie wytrzymuję, ile tu kurde pytań jest. I oby jesteśmy w ostatnim quizie, jak nie będzie aż takie krótkie. Pytanie pierwsze. Czy Michael ma żonę? Tak. Trevor to brat Michaela. Nie, to przyjaźń? Tak, to brat. <laughs> To przyjaźń tylko, kurde. Czy Trevor mówi, że Franklin to syn Michaela? Co? Co? Ja o tym nie wiedziałem, co? To spalił dom bracia O'Neill. Oczywiście, że Trevor. Franklin był pracownikiem mies- miesiąca. Tak był. Agent F B I. Został zabity przez Trevora w zakończeniu C. Tak, został zabity z, ze snajpereczki. Serio?
Dobra, kurde, ja nie wiem, ile mam tych quizów, kurde, robi o G T A. Dobra, może to wystarczy. Więc na razie i do zobaczenia. Na razie, cześć. Nara!